Można powiedzieć, że Wielki Brat był w tym tygodniu dosyć brutalny, albo że była to taka próba hartowania, bo gorsze rzeczy będą o sobie czytać, jak wyjdą z programu, tak?
Tak pomyślałam, co byśmy na, nawzajem o sobie się dowiedziały, jakbyśmy były w takim eksperymencie.
Gosia, ty myślisz... Nie, nie wchodzę w to, <laughs> nie wchodzę w to, słuchaj. Ale co im to dało? Myślisz, że coś im to dało?
Wiesz co, no myślę, że tak. Wiesz, to myślę, że to była w ogóle taka psychologicznie bardzo trudna sytuacja, e, zobaczyć, co mówią o tobie inni za twoimi plecami.
Mhm. I zobacz, że prawie każdy mówił, mnie to nie rusza, mnie to nie rusza, po czym dołączał do grupy i zaczynało się.
Nie tak. Dokładnie. No ale z drugiej strony, wiesz, no wszyscy plotkujemy, tak? To znaczy plotka ma w ogóle taki psychologiczny, tak, psychologiczne znaczenie, bo plotka tak naprawdę jest taką sankcją społeczną.
Oczywiście.
To znaczy jak jesteśmy w grupie, oczywiście moglibyśmy to zakomunikować wprost, ale nie jesteśmy tego w ogóle uczeni, nie, nie umiemy komunikować, ale tak naprawdę identyfikujemy pasożytów w grupie, pilnujemy norm społecznych, wyrażamy złość na osoby, które nie zachowują się tak, jakbyśmy od nich oczekiwali, więc jest to absolutnie naturalne, że to robimy.
Mhm. I to jest też taka lekcja dla nas wszystkich przed telewizorami, bo łatwo się obruszać na to, co widzimy, ale tak naprawdę niechaj pierwszy rzuci kamień ktoś, kto nigdy nie plotkował i nie obrobił, brzydko mówiąc, koleżance.
Tak. No, można powiedzieć, że taki hej, hejt trochę w internecie jest jakimś rodzajem takiej brutalnej plotki, tak?
Mhm.
Bo też nie mówimy wprost, tylko e, tak naprawdę mówi za plecami. No ale co im to dało? No myślę, że przede wszystkim, zobacz, tam było sporo takich e, konfrontacji wprost. Oni zaczęli ze sobą rozmawiać.
To prawda.
Oni...
Czy to mogło oczyścić jakoś?
Myślę, że może oczyści, myślę, że daje im też wiedzę na ten temat, jak należy się zachowywać, żeby nie być nominowanym, więc myślę, że, że to zresztą chyba Radek powiedział, nie pamiętam, czy ba, nie, Bartek to powiedział, że fajnie jest to usłyszeć, bo daje ci to jakiś imperatyw do zmiany tak naprawdę swojego zachowania, więc myślę, że było trudno, ale wszystkie rzeczy, które są rozwojowe, są najczęściej trudne.
Mhm. Można wyciągać wnioski z takich sytuacji.
Można wyciągać wnioski i można zmieniać swoje zachowanie.
Może myślisz, że to będzie miało wpływ na nominację?
Wiesz co, ja właśnie to teraz analizowałam i byłam zdumiona, że nie bardzo, bo zobacz, Kasia tak naprawdę powinna nominować Igora, bo Igor tam rzeczywiście mówił do niej, o niej bardzo ostro, a nie nominowała Igora, tylko Radka i Magdę.
Mhm. Ale, ale, ale Radek też mówił o niej bardzo ostro, to że powiedziałby prosto w ryj, że o, tak się nieładnie, nieładnie wyraził.
No tak, tak, to masz rację, ale mimo wszystko Magda Zając, a nie Igor.
Ona nie...
Igora ochroniła jakby. Natomiast Olek, który, o którym mówił Bartek, że prężył muskuły i tutaj rzeczywiście go nominował, ale też mówiła Iza o nim, Radek o nim mówili, ale jednak utrzymał Kasię, więc no trochę widać, że wpływa, ale jednak te antypatie takie osobiste mają też znaczenie, pozostają.
Kasia i Bartek. Pozostają. <laughs> Dzięki, Gosia.
<laughs>